Wiele gier jest stworzonych z setkami linijkami kodu, które są oczywiście napisane za pomocą klawiatury. Ale dzisiaj dałem sobie challenge, żeby nie używać klawiatury fizycznej, więc jak tak naprawdę napiszę kod? A więc pomyślałem sobie, żeby można było użyć klawiatury ekranowej. To nie jest klawiatura fizyczna, a na pewno będzie trudniej stworzyć grę. Teraz widzicie mój projekt, który wstawiam na YouTube'a, czyli Biting Simulator. I jeżeli chcecie, żeby się on rozwijał, to zostawcie pod tym filmem łapeczkę w górę i subika z dzwoneczkiem. Wtedy będę wiedział, żeby po prostu nagrać kolejny odcinek z tej gry. A więc przejdźmy teraz do odcinka. Tak więc jak wcześniej wspomniałem, będziemy używać klawiatury ekranowej i tak będzie wyglądało moje dzisiejsze skryptowanie. I szczerze myślę, że będzie tutaj bardzo trudno. Ale w sumie jaką ja chcę grę stworzyć i czy mi się to uda? Aby się o tym przekonać, oglądajcie film do końca i zostawcie subskrypcję z dzwoneczkiem, łapkę w górę oraz dołączcie na mój serwer Discord, którego link macie w opisie. A więc tak, planuję zrobić grę typu obby, czyli po prostu będziemy musieli tylko zaskryptować jakieś zabijające klocki, może kręcące i poruszające się góra-dół. Więc nie wybrałem jakiejś mega zaawansowanej gry, ale też nie jest zbyt prosto. I teraz ja tą klawiaturę swoją fizyczną odstawiam, żebym mógł korzystać tylko z klawiatury ekranowej. Oczywiście poruszać też się będę za pomocą tej klawiatury ekranowej, więc to nie będzie zbyt proste. Pierwsze co zrobię, to zaskryptuję może zabijającego klocka. Najpierw dodam mu kolor na jakiś czerwony i materiał na neon. Teraz wygląda, jakby miał zabijać, prawda? Teraz tylko trzeba go zaskryptować. To będzie najtrudniejsza część. Więc dodaję do niego skrypt i zabieram się do roboty. No i myślę, że to będzie nasz gotowy skrypt. Jak widzicie, tutaj mamy zmienną humanoid, wtedy sprawdzamy, czy ona istnieje i wtedy graczu ustawiamy health'a na 0. Teraz sprawdźmy, czy to działa. Podejdźmy oczywiście naszą klawiaturą ekranową i jak dotknę tego klocka, powinienem po prostu zginąć. Jak widzicie, tak się dzieje, więc pierwszy skrypt, który napisałem, działa. Drugim skryptem, jaki od razu napiszę, będzie skrypt nakręcącego się klocka, czyli po prostu będzie przeszkoda, która po prostu będzie się kręciła. Najpierw tylko muszę delikatnie go powiększyć i dodać oczywiście do niego skrypt. Może też jakiś fajny niebieski kolorek. Dobra, mam nadzieję, że ten skrypt będzie działał. Jak widzicie, ustawiamy tutaj rotację tego klocka na po prostu prawie tą samą, tylko w osi X zmienia się o 1. Więc sprawdźmy, czy ten klocek będzie się obracał. Robimy play i run.
I jak widzicie, on się powoli obraca. Możemy przyspieszyć trochę. Nagle zaczął się tak dziwnie bagować. Nie wiem, czym jest to spowodowane. Za chwilę spróbuję to naprawić. Co się okazało, to gdy klocek dochodził do obrotu 90 stopni, nagle zaczynał drżeć. Także najpierw się ustawiało 91 i później znowu wracało na 90. Próbowałem po prostu zwiększyć prędkość obracania się klocka, ale jak widzicie, nadal ten klocek drży. Postarałem się, żeby wyprintowało, jak się ten klocek obraca i jak widzicie, tutaj jest ciągle 91, 92, czyli jakby wracał ciągle do postaci 90 i po prostu dodawało się ciągle 3. Zamiast ustawiania rotacji tego parta, postanowiłem, że po prostu do orientacji dodajemy 1 na Y. Więc teraz sprawdźmy, czy to działa. Jak widzicie, part pięknie się obraca i zobaczmy, czy kiedykolwiek się zbuguje. Nie, ciągle się obraca i nie ma żadnych błędów, więc teraz spróbuję tylko przyspieszyć jego obrót. Czyli tutaj po prostu możemy na przykład wpisać 3. Wtedy będzie się obracał 3 razy szybciej. Okej, myślę, że taka prędkość jest odpowiednia. I myślę, że ostatni klocek, jakiego zrobię, to będzie ten, który po prostu będzie nas wybijał jak trampolina. Więc jak przy każdym innym dodam kolejnego parta. I tutaj go troszeczkę powiększę, mniej więcej takie coś, oraz nadam mu kolorek zielony, bo to mi się najbardziej w sumie kojarzy z Jump Boostem. No i oczywiście muszę do niego dodać skrypt i zacząć skryptować. W sumie to postanowiłem skopiować troszeczkę tego skryptu, bo w sumie i tak się nam to przyda. Więc skopiowałem go i wkleiłem oczywiście myszką. No i tutaj muszę się Wam przyznać, musiałem skopiować to z internetu, ale mam nadzieję, że przynajmniej to będzie działać. Więc tak prezentuje się mój gotowy skrypt i teraz zobaczmy, czy jak dołączy się do gry, to będzie to działało. Jak widzicie, ten kręcący się part nadal się kręci, ale jak podejdę do tego zielonego i go dotknę, powinienem zostać wyrzucony w powietrze. I tak się jednak nie stało. No dobra, więc jak widzieliście, ja zmieniłem troszeczkę skrypt i tutaj zamiast humanoid pisałem charakter. I teraz jak dotknę tego zielonego klocka, powinienem wylecieć w powietrze. Jednak tak się nie stało. No i po wyskoczeniu masowej ilości błędów, to postanowiłem usunąć ten pomysł i zrobić obby tylko z tymi dwoma klockami. No i oczywiście z tymi stałymi klockami, które będę miał ciągle. Może jeszcze jednak zamiast tego skaczącego klocka zrobię takiego, który po prostu po kilku sekundach znika, jak go się dotknie. Więc w sumie znowu utworzyłem skrypt i skopiowałem go z skryptu z zabijającego klocka.
Okej, więc tak wygląda mój gotowy skrypt i teraz sprawdźmy, czy jak dotknę tego klocka, to on faktycznie zniknie. Dobra, więc podejdźmy do niego i dotknijmy go. Jak widzicie, on natychmiastowo zniknął, więc zapomniałem dodać czasu po prostu czekania. Tutaj tylko wystarczy napisać wait. Okej, więc mamy tu w tym miejscu i w tym miejscu wait. Dobrze, teraz podejdźmy do tego klocka i powinien zniknąć. Zniknął i się nie pojawił. Okej, więc teraz ostateczny test naszego klocka i on znika, za chwilę się powinien pojawić. I tak, właśnie tak to działa, więc teraz spróbujmy zbudować jakieś parę leveli. Pierwszym levelem, który zrobiłem, są takie schody, po których jak będziemy wchodzić, to one będą stopniowo po prostu znikać. Jak tutaj możecie zauważyć, zrobiłem dwa następne levele, a mianowicie tutaj są dwa klocki, które będą się kręcić i wyrzucać gracza z planszy, a tutaj jest po prostu skakanie nad lawą. Tak w ogóle to tworzenie każdego tego levela wygląda mniej więcej tak. Bardzo ciekawe zajęcie, prawda? Dobra, więc tak prezentuje się nasz gotowy parkour. Na początku gracz musi przejść przez schody, które znikają mu pod stopami, później uważać na kręcące się party, przejść przez basen lawowy, przeskoczyć przez lawę i na samym końcu przygotowałem niespodziankę, ale to wy zobaczycie dopiero wtedy, gdy będę testował to. A do testowania zaproszę mojego brata, czyli Mikołaja. Ja go zawołam i za chwilę się widzimy. No witam, panie Mikołaju. Jak tam panu dzisiaj dzień mija?
A dobrze, dobrze.
No, więc tak, więc zaczynamy testować naszą gierkę. No to ty już tam zrobiłeś team test?
No.
To jest w ogóle gra, którą tworzyłem bez klawiatury. No i próbuję jeszcze ją przejść. Ogólnie Miki PLK to jest najlepszy parkurowiec, jakiego znam. Lepszy o wiele, o wiele lepszy ode mnie. No i zobaczymy, czy mu się uda. Więc najlepszy parkurowiec, jakiego znam, jest już z nami i on spróbuje przejść tą grę.
Dobra.
No nie no, poczekaj chwilę, poczekaj na mnie, poczekaj. O, na skrawku schodów. Teraz tutaj musisz przejść tak, żeby cię nie zepchnęło. Ciekawe, czy się to uda. Ta ściana jest dosyć gruba, ale może przejdziesz całego parkura, co? Może tak wytestujesz, czy wszystko działa na pewno. O, najlepszy parkurowiec zginął na drugiej tej? O, ja też zginąłem. Nie wiem, czy ten skok jest w ogóle możliwy.
No bo ty wie.
<laughs> Jak to nie?
Nie, nie jest.
Ty sobie dasz radę na pewno. Ty znasz jakieś tam sztuczki.
To zaraz.
<laughs> Uwaga, uwaga, uwaga. No nie, chyba ten skok jednak nie jest możliwy, więc...
Poczekaj, zbaguję się w locie. Da się tak.
No oj, chyba się panu spadło. <laughs> No dawaj, dawaj, dawaj. No na pierwszym klocku A dobra, dobra, wiecie co, ja na chwilę to poprawię.
Nie da się.
O, okej, więc jesteśmy po raz kolejny w mojej grze i teraz już będzie naprawdę prosto to przejść, więc dawaj, Miki, idziemy, idziemy. A nie pchaj mnie tak! Dobra, i teraz skaczemy, teraz już powinno być bardzo, bardzo łatwo. Idź pierwszy. Chcę zobaczyć, jak ty robisz, okej, okej. Ty jak już bokiem skaczesz, co jest? Zobacz, jakieś metody dziwne. Patrz, patrz, Miki, w ogóle tutaj mogę sobie skaczeć tak. O nie! Zginąłem! No nie, no poczekaj na mnie teraz. Okej, po paru dziesięciu minutach przechodzenia w końcu nam się to udało. I zobaczmy, czy teraz...
Ci! Ja tu wstałem.
No dobra, jejku, to mi po paru dziesięciu minutach się udało. Teraz zobaczmy, czy ten level będzie dla nas tak trudny.
A
Ale co to są za cheaty? Halo, czemu ty na mnie skaczesz? Okej, to już... Chciałem powiedzieć, że ten był bardzo prosty, ale jednak nie był bardzo prosty i muszę rozpoczynać od początku. Dobra, więc znowu tutaj jestem i zobaczmy. Okej, dobra, pierwszy skok łatwy, drugi też, trzeci i czwarty. Tak, przeszedłem i teraz kręcące się. To jest w miarę łatwe, mi się wydaje. A ci, Miki, nie pchaj mnie! A! Nie! O, dobra, dobra, jesteśmy i wygrałem, tak, wygrałem moją grę bez użycia klawiatury. To by było na tyle z tego odcinka. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie i mam nadzieję, że wam się podobało. Zostawcie, co mają zostawić po sobie?
Subika na moim i twoim kanale i oczywiście łapkę w górę.
Oraz dołączcie na mojego Discorda, macie link w opisie. Do zobaczenia, do widzenia i pa pa!
Naszego.